Czyli witajcie w kolejnym odcinku z Wiedźmina dwójki. Jest to drugi odcineczek. W ostatnim odcinku skończyliśmy właśnie przed wrotami do świątyni. Okej, lecimy. Ogarnąć. Co i jak. Tylko w którą stronę? Zobaczmy tutaj.
Wypuścicie nas, panie żołnierzu.
Morda w kubeł! Kiedy my niewinni, król zadecyduje, co z wami zrobić.
Na odstrzał. No nic, zobaczmy.
Przecie my też są poddani króla.
Tu coś jest. Ale to może zaraz, bo tu chyba niszczymy to tym znakiem. Aardem chyba. Z tego, tak, Aardem. A to zaraz, przeszukajmy jeszcze tą okolicę, może
Teraz, kurwie syny, odpowiecie za zdradę.
po prostu ogarniemy coś. O, wiedziałem.
Bogowie pomocy!
Ło. No niemiło, niemiło.
Morda!
Teraz wszyscy zapłacicie podatek.
To są bezbronni ludzie.
Idź stąd i nie mieszaj się.
Możemy interweniować. To jest ten znak chyba, z tego co się orientuję. Dobra. Spróbujemy to.
Natychmiast wyjdźcie.
Macie rację, panie.
No i się udało.
Wychodzimy.
Panie, dziękuję.
Bądźcie ostrożni. Ukryjcie.
Muszę...
No okej. Nie chciałem pieniędzy. W sumie i tak się nie opłaca brać teraz żadnych monet za to i innych rzeczy, bo to w sumie trochę jest bezużyteczne, bo
Wypuścicie nas, panie żołnierzu.
to są takie jakby wspomnienia, tak?
Morda w kubę.
Jeszcze nie jest taka oficjalna rozgrywka.
Kiedy my niewinni.
Okej, idźmy tu. Okej, co tu mamy? O! A, powalczymy trochę. No co, to tyle? Tam jeszcze walczą. Dobra, gdzie teraz? Gdzie teraz? Może w studni. O. Okej. W ogóle nagrywam nowym mikrofonem, nie wiem, może jest lepsza jakość dźwięku. Chyba jesteśmy w jakichś lochach. Dobra, idziemy, idziemy.
Aha. Topielce, utopce, co to może być? Chyba utopce. Tak, utopce.
Nigdy się nie nauczą.
No niech... O, kolejny. Muszę sobie trochę przyciszyć, bo mam za głośno słuchawki. A tak, czułem, że to coś będzie. O! Temerski miecz stalowy. Oho, ho, lepszy. Weźmiemy. Tak, przed chwilą mówiłem, że się nie opłaca tego zbierać, a teraz mówię co innego, no nic. Ciągnij miecz na potwor... To był miecz na potwór, geniusz. No fuck! Nie wiem, czy na nie nie lepsze będzie iglu. Tak, to teraz się przyda. Dobra, ja chcę już stąd wyjść. Dajcie mi stąd wyjść. Dobra, tędy nie przejdziemy. Idziemy dalej, idziemy, idziemy. Gdzie tu jest jakieś przejście? O, dobra, mamy. O, jakieś zwłoki. Schowajmy już ten miecz. Obczajmy je. Dobra, nie, nie możemy. O, jest drabina w końcu. Teraz powinniśmy dostać się chyba do świątyni. Powinniśmy, a czy tak będzie? Dobra, jesteśmy jakiś
Scoia'tael.
Scoia'tael. W ogóle bardzo podoba mi się ta rasa elfów. W ogóle ogólnie bardzo lubię takie klimaty. Elfy, krasnoludy. Bardzo, bardzo podobają mi się takie klimaty. Okej, mamy wrogów. Na niego muszą być te cięższe uderzenia, na tych takie lżejsze. No i okej. Tu coś mamy. Nie możemy. Zamknięte. Okej, idziemy więc tutaj. Zobaczmy, co tutaj się Przydarzy. Drzwi zamknięte. Okej, idziemy więc tędy. W ogóle co robią tam Scoia'tael? No nie wiem, nie wiem. Kolejni.
Ani kroku w tył!
Ani kroku w tył? No dobra, czyli że <laughs> nie możemy uciekać. No to dobra. Jeżeli nie możemy, to nie. Dziękuję. Możemy przejść? Możemy. Okej. No, kolejni.
Śmierć tyranowi! Śmierć Foltestowi!
Tu mamy jakieś pomieszczenie, ale możemy tam wejść? Nie, możemy, potrzebujemy klucza. Cholercia. Boże, więcej was matka nie miała.
Do boju!
<laughs> A tamci rąbią, to w ogóle nie zważają na to, co się tu dzieje. Wow! Jakaś kombinacja ciosów nam wyszła.
Śmierć za Temerię! To dobra śmierć! Podeprzemy ich!
Tu się coś świeci. Klucz strażnika bramy. Okej, my to chyba powinniśmy jakoś otworzyć. Tylko jak? Dobra, zyskaliśmy jakiś klucz, wróćmy się tam. O, nawet mamy znacznik, gdzie mamy iść. Czyli jednak dobrze myślałem. Przy okazji mamy jakąś skrzynkę. Próżnijmy ją. Rękawice. Dobra, chcę to... Spamujemy, spamujemy, spamujemy. Okej. Idziemy rozmawiać z Foltestem. Folteście. Tu jesteś, okej.
Właśnie zostałeś najbardziej utytułowanym wiedźminem na świecie i najbogatszym.
To miło.
Trzymam waszą wysokość za słowo.
Widzisz, Vernon? Geralt dał radę.
W samą porę. Kapłan raczył udać się do swoich bogów.
Widziałem na rzece Scoia'tael.
Gdzie dokładnie? Ilu? Jakie mieli barwy?
Chędożyć elfy, potem się nimi zajmiemy. Do świątyni!
Scoia'tael. Kawałki układanki zaczynają do siebie pasować. Albo mówisz prawdę, albo bardzo dobrze zmyślasz. Chcę usłyszeć resztę. Bękarty Foltesta, samotnia. Co się tam wydarzyło?
Gdyby nie Tails, może dotarlibyśmy tam razem.
Do rzeczy, Wiedźminie.
Tails?
Cóż, arcykapłan mówił prawdę.
Kto to jest Tails?
Jego wysokość Foltest, król Temerii.
Chyba to jest Tails.
Arthur Tiles, były hrabia Nesfeld.
O.
Podpisywałem twój
Tak. Tymczasem baronowa okazała mi łaskę. Cóż za niezręczna sytuacja.
Gdzie Anais i Busi?
Pytasz o królewskie dzieci?
Pussy.
Nie nadużywaj mojej cierpliwości, Tiles, a obiecuję ci szybką śmierć.
Przyznaj, Foltest, w obecności bogów i ludzi, Busi i Anais to owoc twoich lędźwi. Są twoim potomstwem. Ukosz się przed obliczem bogów i powiedz prawdę.
Może nie zauważyłeś, Tiles, ale właśnie zdobyłem to.
Przy pomocy siepaczy, czarownic...
To święte miejsce.
Gdzie ukryliście dzieci?
Tu nie mieliśmy zbytnio wyboru, tylko zaklęcie.
W samotni. Są samotni.
Co to ma znaczyć? Bluźnierstwo! Czarnoksięstwo!
Ciszej, Tiles. Jesteśmy w świętym miejscu.
Nie chciałem go bić.
Nigdy ci tego nie daruję, mutancie. Słyszysz mnie?
Staram się być miłym Wiedźminem.
Różne rzeczy mogą pójść nie tak w czasie szturmu. Ale smok był kroplą, która przegięła pałę goryczy.
Przelała.
A co ukradłem, wszystko.
Co? No, goryczy. Czarę.
Geralt, ty się znasz. Da radę wytresować smoka?
Pierwsze słyszę.
To dlaczego gadzina zjada tylko moich ludzi?
Oczywiście na pieska. Na zwierzątko domowe.
Miejmy nadzieję, że Marigold udało się teleportować.
Na pewno sobie poradziła.
Jeśli zginęła, trzeba będzie znaleźć nowego doradcę.
W celu uniknięcia ataku smoka wciśnij przycisk.
Zamknij się, Roche.
Spójrz prawdzie w oczy.
Prawy przycisk myszy. W momencie, gdy zostanie wyświetlony na ekranie.
Smok mógł ją...
Smok będzie za chwilę twoim najmniejszym zmartwieniem.
Dosyć! Zamknąć gęby, obaj!
Ej.
Smok wrócił!
No to wszystko jasne, po co nam było. Był ten samouczek. Ten samouczek.
Nie mogę!
O cholera. Aha. Daj mi spokój. Daj mi spokój. Daj mi spokój, cholera. O, udało się za pierwszym razem, jak miło. Uuu. Ej, mamy po mieczu.
No nic. Czyli koniec walki z potworami.
Znowu ocaliłeś mi życie. Możesz prosić o co tylko chcesz, Wiedźminie. Oczywiście w granicach rozsądku.
Opuszczam dwór, panie. Pragnąłbym, żeby Triss Merigold mogła odejść ze mną, jeśli będzie chciała.
Pewnie, że będzie. Ślepy jesteś.
Chyba nie... O! Pussy. I to jego siostra. Nie pamiętam już, jak miała na imię. Dobra, ja się może teraz wyciszę.
Kto idzie?
Król Foltest! Przyszedłem po moje dzieci. Geralt, poczekaj. Mógłbyś je wystraszyć.
Bogom niech będą dzięki. Moje modły zostały wysłuchane. Idź, Busi.
To nie jest mój ojciec.
Ale to wciąż twój król, chłopcze. Biją na triumf. Twierdza padła, miasto zdobyte. Panie, czas podziękować praojcu i matce stworzycielce za zwycięstwo.
Chwila, ślepcze. Pół roku nie widziałem moich dzieci. Bogowie mogą poczekać. Posłuchajcie mnie. Pokłóciliśmy się z waszą mamą, ale to już przeszłość. Źli ludzie oszukali ją i chcieli mi zrobić krzywdę, ale zostali ukarani. Wszystko będzie dobrze. Nie płacz, synku. Kiedyś zostaniesz królem, a królowie nie płaczą.
Nadchodzą zbrojni, panie. Dzieci, idźcie do refektarza.
Za chwilę przyjdą tu moi rycerze. Kiedyś będziecie nimi rządzić. Ale najpierw Busi musi umyć twarz i usunąć ślady łez.
W komnacie obok jest wiadro z wodą.
Anais, pomóż bratu.
Panie, modlitwa.
To są królewskie dzieci.
Mają twoje oczy, panie.
No tak coś czułem. Wiedziałem, że to podstęp. Ech. Jaki sterydowiec, ja pierdzielę. Cóż za przypadek. Nie, ale na serio, po tej akcji miałem ciarki na rękach, na serio. Dobra. Co teraz?
Mhm.
No cóż, chyba nic więcej się od ciebie nie dowiem.
Jestem wolny?
Foltest, król Temerii, został zamordowany. Niestety, na razie jedynym podejrzanym jesteś ty.
Zgniję w lochu tylko dlatego, że morderca okazał się sprytniejszy od ciebie. Przykre.
Na pewno nie zgnijesz w lochu. Powieszą cię.
To może przekonaj ich, żeby tego nie robili.
Ja szczerość.
Nie mam żadnego wpływu na wyroki sądu.
Jesteś dowódcą niebieskich pasów, więc zrób coś do kurwy nędzy. Morderca znajduje się na wolności.
Wersja z mnichem zabójcą.
Nie powiedziałem, że był mnichem. Odpłynął łodzią z oddziałem Jasne.
Rozpoznałbyś go?
Nigdy nie widziałem takiej góry mięcha.
Na serio, scena jak z filmu.
Co byś zrobił, gdyby udało ci się uciec?
Zapolowałbym na tego królobójcę.
Chyba jasne.
Wiesz, gdzie go szukać?
Scoia'tael pomogli mu w ucieczce. Od nich trzeba zacząć.
Niby skąd mam?
Mieli trofea, maski.
Komando Iorwetha.
Daj mi pić. Tortury wywołują u mnie ogromne pragnienie.
W sumie, dlaczego nie? Wes! Przynieś nam coś do picia.
No, nie można było tak od razu.
Sam jesteś sobie winien. Twój los w twoich rękach. Dziękuję.
Kobiety służą w jednostkach specjalnych.
Wes jest jednym z moich najlepszych żołnierzy.
Jak trafiła do niebieskich pasów?
Wyciągnąłem ją z łap Scoia'tael. Miała 16 lat, jak spalili jej wioskę i wyrżnęli mieszkańców. Spodobała się dowódcy komanda i tylko dlatego ją oszczędzili.
Dobra, to już jest końcówka.
Ostatnia sprawa. To są akta niejakiego Geralta z Rivii.
Dotyczący śmierci króla?
Śmierci Geralta.
Aha, fajnie.
Raport dotyczy wydarzeń sprzed 5 lat.
Dobra, pominę to, bo to monotonne będzie.
Rivia, miasto liczące 1234 mieszkańców. Pośród nich żyje 253 nieludzi. 25 września 1268 roku wybucha pogrom. Ulice spływają krwią elfów i krasnoludów. Tylko jeden człowiek staje naprzeciw rozjuszonego tłumu. W czasie zamieszek ginie 76 nieludzi, w tym wiedźmin Geralt z Rivii, pchnięty w pierś widłami przez człowieka, o którym wiadomo jedynie, że nazywał się Rob i miał dług w wysokości 3 koron w lokalnej karczmie. Ratując Wiedźmina, ginie też Yennefer z Vengerbergu. Ciała Geralta i czarodziejki zabiera tajemnicza dziewczyna o popielatych włosach. Miejsce pochówku pozostaje nieznane.
Pamiętam. Rivia. Yennefer.
Co się z tobą dzieje?
Widziałem to. Zobaczyłem własną śmierć.
Wróciła ci pamięć?
Pamiętam tylko to, sam koniec.
Wes! Skończyłem. Skuj go. Daj mi klucz. O świcie wypływam. Straż przyjdzie tutaj za 5 minut.
Tak czułem.
Zjedz coś, przyda ci się.
Dobra, co dalej?
Jeszcze wczoraj na rękach go nosili.
Aha, czyli z powrotem w kajdany.
Jak bohatyra.
Nie dziwota! Sam widziałem, jak 20 ludzi trupem położył.
To prawda. Zasuwał po murach i nie było widać, gdzie ma miecz, tak nim wywijał.
A jak bestia nadleciała, to myślał, że go na strzępy rozerwie.
Poczekaj, jutro będą z niego skórę pasami drzeć.
<laughs>
Może też damy mu wycisk za Foltesta.
A na razie nie.
Szkoda takiego gówna tykać, tylko człowiek se łapy pobrudzi.
Może lepiej ich tu zwołajmy.
Straż! Podejdź tu!
Czego się drzesz? Mamy cię uciszyć?
Gdyby nie było tych krat, inaczej byście gadali.
Podpuśćmy ich.
Ta? No to zobaczymy. Wytłukę z ciebie podroby!
O. O! Pomyliły mi się klawisze. Fuh. Geralt to jednak umie się bić. Co to już? Dwóch padło? No najwyraźniej. To jeszcze coś z tej areny. No dobra, słuchajcie, odcinek krótki, bo krótki, ale to tylko z braku czasu. A chciałem, żebyście mieli coś nagrane. Tak więc żegnam się z wami, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie i cześć.